Cześć, widzowie, to Naoto, to kolejny odcinek z BTD, to z Bloons Tower Defense 6. Fajnie, dwa Road Spikes dostałem. Dzisiaj kolejne dzienne wyzwanie, czyli dzisiaj wyzwanie od Bubu Yugis. Co za mapa? Nie! No czemu? Nienawidzę tej mapy! To snajper, no. Dwóch snajperów postawię. Tyle. Kurde no! No i gówno! Plus. Dobra, stawiam druida tutaj. W ogóle, widzowie, chciałem wam bardzo, bardzo, a to bardzo podziękować, ponieważ nie dość, że za chwilę mamy 100 subów, bo jest 97, jeśli się nie mylę, to pod filmem 555 Dartling Gunner czy Paragon, co lepsze, wybiło 1000 wyświetleń! Bardzo wam za to dziękuję, bo było to, jakby był to jeden z moich celów aktualnych, które chciałem osiągnąć, dlatego jestem wam bardzo, ale to bardzo wdzięczny, bo no dawno się tak nie cieszyłem z czegoś, nie? Dlatego dziękuję, widzowie, bo to jednak spełnienie pewnego celu mojego, a my dostajemy w dupę właśnie, kurde no. Czemu ten Benjamin zawalony jest taki drogi? Dobra, widzowie, wracam do was, dla was sekundę po, a dla mnie jakąś godzinkę, no jakoś tak, ponieważ musiałem se na rowerku pojechać tylko takie 2 km z tą i z powrotem z 5 kil, z 10, nie, nie 10, trochę mniej, no tam od 5 do 10 kilowym czymś w ręce. Fajnie, nie? Fajnie, dlatego nie pamiętam, o czym nawet mówiłem, dlatego po prostu będę <laughs> kontynuował ten wyzwanie dalej. Mamy lekkie problemy, bo już straciliśmy życia, ale kupiliśmy Benjamina, także będzie już lepiej. Kupimy sobie fast firing u snajperów, ale to chyba nam dużo nie da, dlatego kupię, to ja kupię. Jajajajajajajajaj. Nie mam pomysłu, co kupić. Heart of Oak i dawaj, Druid of the Jungle. No i pyk. Teraz dupa już nam nic nie zrobią. No, mogę ninja ulepszyć trochę, żeby był tam ulepszony. Czemu nie? Bo kamuflaż w sumie będzie za chwilę. O, jak szybko już rundy mijają teraz. Kupię Heart of Thunder. Snajperom po fast firing znowu, żeby jeszcze szybciej strzelali. No i a, ja pierdzielę. Serio? Kupiłem tego ninja na kamuflaż i kamuflaż jeszcze go ominął, nie? Nie no, mega, mega. Super po prostu. Dobra, tutaj dam im alchemika, żeby ich buffował. Zawsze to coś. Kupię mu też faster throwing, żeby rzucał szybciej, szybciej. Oraz Berserker Blue. Właśnie, widzowie, jakoś nie wiem, która jest minuta odcinka, ale jeśli oglądasz jeszcze teraz, to weź no zostaw taką łapeczkę w górę i suba, bo za chwilę jest stówka, dlatego czemu miałbyś nie zostawić? Co ci szkodzi? Łapeczkę też by było bardzo fajne, jakbyś zostawił i obejrzał materiał do końca, bo to jednak dużo daje. Myślę, tak statystyki mnie mało, w sensie, mało, nie, no obchodzą mnie statystyki, no tak, ale po prostu no, jakby jak widzisz, że ktoś ogląda faktycznie te filmy do końca, bo to no mam średni watch time, czyli ile średnio minut zostało obejrzane w danym odcinku. To jednak jest takie uczucie takie, kurde, ludzie chcą mnie oglądać, nie? Dlatego byłoby miło, jakbyś obejrzał do końca, jakby zostawił suba też, bo zbliżamy się do stówy, a no jednak też jest takie Fajne, że wow, 100 osób mnie ogląda. Oraz zostawię łapeczkę, bo to też jest po prostu, <laughs> no jakby wszystko to jest takie miłe uczucie na sercu, bo ktoś docenia twoją robotę. O, tak to mogę wyjaśnić. Dlatego byłbym mega wdzięczny. No, za chwilę koniec wyzwania. Właśnie Moab, czy my sobie poradzimy z Moabem? Giniemy, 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 a jednak nie giniemy. Dobra, IFR, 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 szybko, IFR. No kup! A, dobra, teraz. Quad Darts i Pursuit. Dawaj, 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 bo będzie cienko. Dobra, teraz git. Myślę, że damy sobie radę z Moabem, a jak nie, to trudno. Damy? Daliśmy, dobra, jest git. Kupimy Razor Rotors, Bloonjitsu czy snajperów. Tego kupię, Jezus, na Large Caliber i na Semi-Automatic spróbuję jeszcze go kupić, czy Deadly Precision? Deadly Precision na Strong. Dobra, tego też na Large Caliber i na też Semi-Automatic spróbuję, chociaż to już jest przedostatnia runda. To już jest ostatnia runda, dlatego nie wiem, czy zdążę nawet. Dawaj, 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 semi-automatic. Dawaj, i kupiłem, udało się, wow. Dobra, ostatnia runda, na chillku w sumie. To wyzwanie nie było w ogóle ciężkie. Ile kasy za takie wyzwanie? To jest strasznie mało. Ale no, strasznie dużo jak na takie wyzwanie, ale no dobra. Mi pasuje oczywiście, nie? Właśnie, widzowie, ogólnie to stworzyłem konto, ja się stworzyłem. Kupiłem sobie Bloonsy na Steamie i to jest konto dla widzów. W sensie ja się, o, inaczej, to będzie moje konto takie dla widzów, na którym będę mógł grać z widzami, na którym później się na nie przerzucę, jak już będę miał większy poziom, ponieważ to, jak wiecie, mi sflagowano i na przykład chcę, nie wiem, to nie mogę! Dlatego tutaj gram na Epiku, to sobie zostawię na mody, a na Steamie będzie wszystko inne. Normalne po prostu Bloonsy, jakieś tam bossy inne, coś tam, coś tam, coś tam, no wiecie, o co chodzi. Ale to tam się kiedyś ogarnie, nie? O właśnie, co tu mogę kupić? Co tu jest fajnego? Jest coś ciekawego, co by mi się spodobało? Takie tanie? No co kupię, czemu nie? No i fajnie. A, no to fajnie. Brakuje mi pięciu trofeów do wydania. Dlatego chyba dzisiaj sobie Odyseję zagram. To będę miał 15, 17, tam jest 25, sobie jeszcze kupię Bloons, Moab Skins. Co ja sobie kupię? Będzie mnie stać na Pizza BFB? Albo na Shark DDT? Nie wiem, ale coś kupię na pewno. Ale dobra, widzowie, teraz się z wami żegnam, także co? Siema!